Hej, hej, kochani, Was bardzo, bardzo cieplutko witam. Dzisiaj taki trochę specjalny odcinek. Muszę wyjaśnić, bo tak, te zdrapki, te o, one już kiedyś były, tylko że w innym kolorze. Ja je drapałam na kanale, ale tak, te zdrapki, zaraz, o, bo gdzieś nie mogę się, poplątałam się. Moje dziecko mi dało pieniążki, żebym sobie kupiła, więc ja zdrapki, więc że ja lubię linię, więc sobie kupiłam linię. Później moje dziecko przyszło z pracy i mi przyniosło jeszcze te, czyli całe 24 funty wydało moje dziecko na to. Ale co zauważyłam? Zauważyłam, że te zdrapki mają te same numery. <laughs> Dziwne. Zaraz Wam pokażę, gdzie to jest. O, ja mam 20 linii i on kupił 20 tych linii. I tak po kolei 21, ja też mam 21. To jest drugi zestaw, później jest 22. Proszę. Super się trafiło. I 23. Nie wiem jakim cudem, w osobnych miejscach, ale tak się zrobiło. Kochani, i to ja sobie pomyślałam, że zrobię z tego dwa odcinki. Te zostawię, a 20 i 21 zrobię dzisiaj z racji moich urodzin. Przede wszystkim chciałabym Wam bardzo, bardzo podziękować, bo już jest wieczór. Ja wcześniej nie miałam jak tego zrobić, bo miałam trochę dodatkowej pracy. Nie miałam jak wcześniej nagrać i dlatego teraz, później jeszcze poodpisuję, ponapisuję. Później to może nie, ale w sobotę na pewno, bo jutro też pracuję, także nie będę miała kiedy. Bardzo Wam chciałam podziękować za wszystkie życzenia, wszystkie. Wielkie serducha dla Was. Nie wiem, jak dziękować. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. I może się zabiorę za drapanie, a dla mojego dziecka poproszę jakieś serduszko piwków, żadnych tych nie, bo on nie pije. Także serduszka mu wystarczą. <laughs> Tak uważam. To zaczniemy od 20. Może od tej. Tę linię bardzo lubię. Może tak pod skosem, bo mi się to lepiej widzi. Kolczyki, tylko że teraz zasłaniam. Poszukamy. Trochę to potrwa, bo ja nie miałam czasu nawet wziąć i ponaddrapywać. No to może nawet lepiej. Mamy puchar. Okej. Strasznie zimno się zrobiło. Znaczy słońce świeci, I na słońcu to jest naprawdę fajnie cieplutko, nawet przy tym wietrze, ale w cieniu i w takich różnych zakamarkach ulicy, czy jak się idzie, potwornie wieje, lodowaty normalnie wiatr. Ja dzisiaj tak zmarzłam, jak biedna psina przy budzie. I teraz szukamy kociołka ze złotem. Może mi to szybko pójdzie dzisiaj. Zazwyczaj mnie to ciężko idzie, ale już jest późno i chciałabym jeszcze to nagrać. I gwiazdeczka. Gwiazdeczka jest jedna. Banki były dwa. Chciałam zauważyć. Portfelik. Drabrzesz. Ok, jest. Lecimy teraz taczkę. Taczki są dwie. Może nam się tu coś uda. Trzymajcie kciuki. Zawsze trzymacie te kurale. Ok, teraz mamy kłódkę. O. Mamy papirusa. Papirus jest jeden. Nie chcę was tu wymieniać, komu dziękować, ale naprawdę jest was bardzo, bardzo dużo. Ja jestem wam za to bardzo, bardzo wdzięczna. Za te wszystkie życzenia, miłe słowa, cieplutkie, kosteczka. Naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. Złoto, co nie będzie żadnej linii. Wszędzie po troszeczkę będzie brakować. Berło, gdzie jest berło? Tu jest berło. Ok, berło jest jedno i ostatnia. Diamencik. Ale diamencik nic nie dał. Zobaczymy jeszcze w bonusikach, czy będą paluszki. Auto, jacht i VIP. Czyli ta jest pusta. Ok. To teraz zobaczymy dwudziestkę z tych. O nie, to nie ta. To jest 21. Czekajcie, bo mnie się porębało. Porębało mnie się. Naśmieciłam. Tutaj mamy coś jak, nie wiem, ja nie pamiętam, jak to się nazywało. W każdym bądź razie musimy te symbole na symbole A1, B2 na przykład. Będziemy tak szukać, gdzie to jest. Tu nie ma. A tu jest. 2E.
Czekajcie, jak to zrobić? 2E jest tutaj. Musi nam się linia utworzyć. A tu mamy wygraną, gdyby czasem się trafiło. 9A. 9A mamy tutaj. Jeszcze powiększę. Nie mogę więcej. Przykro mi. 7B. Mamy 7B. 1B. 1B. Palemka. Później mamy 3C. Mamy 3C. 7A. O, brakuje 7C. I coś by było stopki. 2A. 2A. <laughs> Mamy 9C. Ok. 5A. 5A. Łapki. Zwierzaczka jakiegoś. 1E. O, czy tu coś będzie? 3E. Gdzie jest 3A? To linia, ale to nie w tą stronę. Kurczę. 2B. Później 6B. Mamy tu jakiś skrzynia. 8A. Też nie w tą stronę. 5C. 5C mamy łapkę. Później mamy 5D. Może będzie 5B. Nie, mamy 8B. I ostatnia 6A. Czyli nie mamy nic, też pusta. Ostro się zapowiada. Dobra, to teraz weźmiemy linię. A te drugie zdrapiemy na przykład w niedzielę może. Będę miała trochę czasu więcej. Mamy pierścionek. Później mamy kurale. Szkoda, że nie czerwone. Kosteczkę. Ale jakoś nie wiem, jak ja to robię. Muszę tak pod skosem, bo inaczej nie mogę drapać. Bo nie widzę. Kolczyki i tron.
Przydałaby się skrzynia, ale skrzynie są dwie, to nie wiadomo, czy będzie. Ale mamy zegarek. Wiecie, jak to jest. Mamy diamencika. Tak. Mamy kłódkę. Dostałam w prezencie taki fajny odkurzacz. I jeszcze dobrze nie zaczęłam odkurzać i już go zepsułam. <laughs> Tak mi wyszło. Trzeba będzie go jakoś zamienić. To znaczy podejrzewam, że było uszkodzona tam ta część. Bo niemożliwe, że jeszcze nawet nie... Tylko włączyłam i przyłożyłam do wykładziny i pum, rura odleciała. Gdzieś to było chyba klejone jakimś silikonem, czy to co, to nie wiem, co to było w ogóle. Michał się tam biedny męczył, ale nie idzie nic zrobić. No i koleżanka się cieszyła, mówi, tobie to coś dać. No właśnie, narobiłam. Tak sobie zrobiłam. Safe. Banku na pewno nie będzie. Mamy szmaragd. Odrabrzeż. 1 i ostatnie korona. No proszę. Pięknie. Dobra, zobaczymy, może coś w bonusikach będzie. Mamy VIP, domek, rulon i motor. No to fajny odcinek mam. Ale to nic, ja się cieszę. Ja nie straciłam, ale mam ręce teraz. Lecimy z tym czymś tutaj. O nie, tu jest numerek. Mamy 2. A mamy łezkę. Kropelkę właściwie. 5D. 5D mamy łapkę. Później mamy 2C. 2C mamy tutaj. Następna to jest 9C. Mamy góry. 7B. Stopki. Ciekawe, czyje te stopki. 4D. To. Co to jest? Chyba kompas. Jak dobrze kumam. 1D. 1D mamy palemkę.
Później mamy 6A. Tu skrzynię jakąś. 8C. Tak, tak. Liścia mamy. 1A. Następna palemka. I 5A. 5A łapka. Też będzie pusta. 6C. Ok. 3E. Ale sobie zdrapki. 8A. No dajcie tego jednego liścia. Jeszcze 3D. O, ni z gruszki, ni z pietruszki. 3B. <laughs> Czyli już tu nic nie będzie. 5B. 5, 5, 5, 5B. O, jeszcze jednej łapki brakuje. I 4C. Czyli też nic. Ostro. O, już 13 minut zeszło i wszystko puste. Miejmy nadzieję. Ja mam taką. Ja nic nie straciłam, ale to nic. W niedzielę wydrapiemy te zdrapeczki, zobaczymy, może tu coś się trafi, bo jak na razie o, tylko mam śmieci. Kochani, bardzo Wam dziękuję, jak wpadliście, obejrzeliście. Nie wiem, podobać to tu się nie miało co, no ale to już nie moja wina. Ogromne serducha dla Was, moi kochani, za wszystkie życzenia, za wszystkie piękne słowa. I nie wiem, co powiedzieć, zatykam się. W każdym bądź razie jeszcze raz Wam bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Do niedzieli, pa!